Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciasty i dzisiaj przychodzę do was z jedną z próśb, czyli niebieski ekwipunek za dwa i pół tysiąca złotych. Wiem, że niebieskie było względnie niedawno, ale dużo lajków zdobył ten komentarz i sam osobiście uwielbiam kolor niebieski, więc stwierdziłem, że to idealna okazja, żeby taki ekwipunek stworzyć. Także nie będę przedłużać niepotrzebnie i zaczynamy od razu od kombosów, jaki tutaj przygotowałem dla was pod ten niebieski ekwipunek i są to poligony oraz Huntsmanik Doppler w fejzie trzecim. Piękne, cudowne niebieskie kombo, którego nie ma co się powstydzić. Ogólnie tutaj robiłem wcześniej również ankietę, który z tych zestawów podoba wam się po prostu bardziej, no i Huntsman wygrał znacząco, ale jeszcze Ursusik był, można powiedzieć, tam zaraz niedaleko, także cenowo, jeżeli byście chcieli po prostu wziąć jednego albo drugiego, wygląda to tak, że po prostu one stoją na bardzo podobnym poziomie, więc możecie wybrać albo jednego, albo drugiego zamiennie, a powiem szczerze, że oba wyglądają naprawdę super. Jeżeli chodzi natomiast o kałaszka, nie można było tutaj nie wybrać Inheritance'a. Nowy kałaszek, mimo iż jak na niego spojrzeć jest on bardziej biały niż niebieski, jednak jak już go trzymacie w łapie, no to możemy bez wątpienia powiedzieć, że fituje on na najwyższym poziomie. Stawki tego niebieskiego i złotego to absolutny top, jeżeli zapytacie mnie, więc nie ma co się kłócić i warto go po prostu popularną M cztery tutaj ze względu na to, że ponownie naprawdę dobrze fituje ona z rękawicami. Chciałem tutaj znaleźć coś, co właśnie sprawi, że te przejście pomiędzy takowymi a bronią będzie wręcz niewidoczne i myślę, że tutaj akurat mi się udało. Zamienię natomiast M cztery z tłumikiem, wybrać możemy Hyper Bestię, mimo iż ta jest właściwie takim mieszanym czymś z kolorem niebieskim, to właśnie ten dodatek w postaci innego koloru tworzy naprawdę ciekawy kontrast całości, co sprawia, że idealnie też pasuje ona do tego zestawienia. Co ciekawe, jednak na W P ten niebieski nie jest już tak nasycony i zwyczajnie taki po prostu niebieski, jednak ze wszystkiego, co mamy dostępne, ewentualnie mierzyć by się mogła ta sama skórka z Sun in Leo, ale osobiście kierowałbym się chyba ku Hyper Beastie, bo siedzi mi ona po prostu jakoś troszkę bardziej i te inne kolory, które też fajnie kontrastują, robią dobrą robotę. Do Scouta padło na Abyssa oczywiście i tutaj dwa razy zastanawiać się chyba nad tym wyborem nie trzeba, bo tak jak niebieskich Scoutów są może dwa czy też trzy skiny, no tak ten tutaj po prostu robi całą robotę i bije konkurencję na łeb, na szyję. Do Uspa natomiast dalej jest to blueprincik i tutaj jeżeli chcecie się pozbyć tego brudu czy też zużycia, trzeba kierować się ku lepszemu albo floatu, albo po prostu stanu, jednak wiąże się to oczywiście z wyższym kosztem, ale jeżeli mam być szczery, to czy trzeba? Wydaje mi się, że niekoniecznie. Zamiennikiem natomiast do B dwa tysiące będzie nic innego jak Fire Elemental, którego głęboki i ciemny niebieski ponownie pasuje idealnie z rękawicami i spaja to wszystko w całość. Do Glocka jest to skin posiadający niebieską szczelinę, zresztą właściwie tak samo nazywa się ten skin, czyli Blue Fisher po angielsku. Tekstura i wygląd skina naprawdę ciekawe, a i często z fajnymi naklejkami takowego jesteście w stanie dorwać. Dalej do P dwieście pięćdziesiąt będzie to skin Valencia, a natomiast do T K Ice Cap. I chciałem tutaj, by ten był no ciut ciemniejszy, to powiedzmy, jednak no trzeba się nacieszyć tym, co właściwie mamy, czyli tym niestety jaśniejszym kolorem niebieskiego. Zresztą ponownie trzeba będzie zrobić przy pięć siedem Foul Playu. Uwielbiam tego skina jak nic, no po prostu uwielbiam i uważam, że mało który może się z nim mierzyć, jednak no odcień co prawda jest bardziej seledynowy, Jednak jakby nie patrzeć, jest to dalej gdzieś tam odcień koloru niebieskiego. Zamian do C Z-ki postawiłem na Hexana, a do Digielka natomiast już padło na jednego z trzech najlepszych digielków według mnie w grze, czyli Midnight Storma. Za około dziewięćdziesiąt złotych da radę wyrwać już takowego w stanie fabrycznie nowym i tutaj znacząco polecałbym jednak wybrać ten stan fabrycznie nowy i jak możliwie najniższy float, gdyż niestety ten skin lubi się rysować, a po prostu niższym floatem i po prostu lepszym stanem takowe rzeczy będziecie w stanie po prostu wyeliminować. Zamiennikiem takowego w przypadku R osiem będzie skin Lama Cannon, który też jest ciekawie niebieski, a natomiast do beretek jest to klasyk w postaci oczywiście Cobalt Quartzów, czyli takiego można powiedzieć Dopplera przeniesionego na pistoleciki. I jeszcze teraz sekcja broni rifle, gdzie znajdziemy S G Aloha, czy też Auga Arystokratę, ponownie co w poprzednim odcinku, jednak tutaj te skiny może i faktycznie są tanie, jednak jeżeli chcieć zdobyć coś po prostu innego i lepszego, co też będzie niebieskie, no to niestety trzeba by już tutaj dodać najlepiej zero do naszego budżetu lub pomnożyć go zwyczajnie razy dwa, żeby na spokojnie się ze wszystkim zmieścić. Do Galila dalej jest to Stone Cold, a do Famasa Hexan, ponownie co w przypadku C Z-ki. I wchodzimy teraz z broni rifle i wchodzimy w P M-y i tutaj mamy P dziewięćdziesiąt moduła. Skórka stara jak świat ze skrzynki Huntsmana, czyli mniej więcej okresu, kiedy wychodził, co ciekawe, Howl. Jednak te heksany na broni robią naprawdę cudną robotę i wyglądają hipnotycznie, co po prostu przykuwa uwagę od razu. Dalej mamy Maka dziesięć ze skinem Lapisgator oraz M P dziewięć G. I wiem, że ona może nie jest stricte niebieska, jednak jeżeli chcecie wydać jakieś trzysta złotych na niebieską M P dziewięć, no to proszę bardzo. Do Umpa natomiast dalej jest to Primal Saber, a do M P siedem skin Cirrus. Oczywiście zamiennikiem w tym wypadku do M P pięć będzie skórka Liquidation, myślę, a ostatni z pymów jakim jest Bizon ze skórką Blue Streak, czyli bardzo mocną i wyraźną. I na końcu oczywiście jeszcze sekcja broni ciężkiej, w której znajdziemy Maga siedem Monster Call, nowy Windblown, X M Maverick Camo Blue w suwenirze, Obrzyna Apocalypto, Negeva Dazzle, M dwieście czterdzieści dziewięć Submerged, Skara dwadzieścia Grotto oraz G trzy S jeden Murki. I tak, moi mili, do prawie grosza wykorzystać możecie dwa i pół tysiąca złotych na stworzenie niebieskiego ekwipunku. A przynajmniej ja bym coś takiego zrobił i sam osobiście takie skiny bym wybierał. Także dajcie znać, jak podobał wam się ten zestawik i przede wszystkim jaki zobaczylibyście następnym razem. Ja wszystkie komentarze czytam i postaram się po prostu zrobić co te bardziej lajkowane komentarze, także miejcie to też na uwadze. No teraz jednak dziękuję za uwagę, byłem Maciasty i do następnego razu, cześć!